Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś święto świętego Łukasza, patrona służby zdrowia. Stąd nasza rozmowa nie może dotyczyć czegoś innego, jak właśnie problemów służby zdrowia, a właściwie jej przyszłości. Naszym gościem jest rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach, profesor doktor habilitowany nauk medycznych Tomasz Szczepański. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Panie rektorze, z danych statystycznych, a właściwie to nawet czasem gołym okiem widać, że bardzo brakuje w Polsce medyków. Samych lekarzy według danych Naczelnej Izby Lekarskiej brakuje co najmniej 68 tysięcy, zwłaszcza specjalistów. Na początek zapytam tak, wybiegając mocno w przyszłość, czy pan wierzy w to, że doczekamy dnia, kiedy można będzie powiedzieć w Polsce nie brakuje w ogóle lekarzy?
Brakuje i to bardzo. Staramy się oczywiście jak najintensywniej tą lukę uzupełniać. Natomiast to, co wiemy także, że w trakcie pandemii COVID-19 ubyła znaczna część lekarzy, którzy pracowali na emeryturze. Po prostu pod wpływem pandemii przestali pracować. Także zwłaszcza widzimy te niedobory lekarzy w tych specjalnościach, które są najtrudniejsze, które też wymagają najwięcej wyrzeczeń, takich na przykład jak onkologia, ale także pediatria.
Jak się domyślam, kształcenie nie jest w stanie nadążyć. Raz, że sam proces kształcenia to jest kilka do kilkunastu lat właściwie, żeby lekarz był takim w pełni wykształconym specjalistą, a w każdym razie sprawnym lekarzem. No a my też przez lata mieliśmy braki w limitach przyjęć na studia. O tych limitach za chwilę, ale w takim razie pytanie, jak szybko jesteśmy w stanie nadrobić zaległości i czy w ogóle?
No na pewno to potrwa, bo zależy nam nie tylko na tym, żeby wypuścić, mówiąc kolokwialnie, jak największą liczbę lekarzy, ale także o to, żeby wyposażyć ich w taką wiedzę, która pozwoli im na dalsze kształcenie już podyplomowe, na osiągnięcie specjalizacji. Jednak nie możemy zwiększać liczby studentów kosztem jakości nauczania.
No a ma to przełożenie rzeczywiście, bo Śląski Uniwersytet Medyczny ma najwięcej w kraju miejsc na studiach lekarskich. W tym roku zdaje się akademickim 984. Można by jeszcze powiększyć ten limit jakoś tak bezpiecznie. Pan mówi, że nie można kosztem jakości kształcenia, ale jak pojemny jest jeszcze Uniwersytet Medyczny?
No ta pojemność jest już prawie w całości wypełniona. Przede wszystkim brakuje bazy szpitalnej. My już od lat korzystamy z uprzejmości szpitali nienależących do uniwersytetu, żeby to kształcenie mogło się odbywać, bo jedna z podstawowych spraw, ta baza do nauczania musi być bazą nowoczesną i też Państwo studiujący muszą znaleźć dla siebie dobre, dobre, dobre miejsce. Natomiast no, nie chcemy, żeby studenci byli widoczni na korytarzach w coraz większej liczbie, bo to kształceniu nie sprzyja. Poza tym też zaczyna nam brakować nauczycieli akademickich, dlatego że powiedzmy sobie szczerze, to co możemy zaoferować, to wynika w tej chwili schematu wynagradzania nauczycieli akademickich nie jest atrakcyjne, zwłaszcza dla lekarzy.
Panie rektorze, w takim razie rozumiem, że nie poradzimy sobie sami z tymi brakami, przynajmniej nie prędko, dlatego że tutaj według różnych danych, nie wiem, którym do końca ufać, ale jedni mówią, że pięciokrotnie wzrosła liczba kształconych lekarzy czy medyków w Polsce w ostatnich latach. Według innych danych to jest w ciągu dekady około 80% więcej. No tak czy inaczej, pan mówi o tym, że ten limit już jest właściwie na wyczerpaniu, więcej się już nie da, nie da się tego systemu w żaden sztuczny sposób poszerzyć. Czyli na przykład powinniśmy się posiłkować lekarzami z zagranicy. Jest to realne?
Jest to realne pod warunkiem, że będziemy wiedzieli, że ci lekarze, którzy do nas docierają do pracy, mają odpowiednie wykształcenie i przebyli odpowiednie kształcenie w trakcie studiów i czy po ich zakończeniu. Wiemy, że dotychczas były problemy, jeśli chodzi o oficjalną drogę nostryfikacji. Wiele z osób, które poddawały się temu procesowi, po prostu tego nie przechodziły i zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o lekarzach przybywających ze wschodu, to stanowiło bardzo duży problem. Pytanie, czy odpuszczenie tych właśnie warunków nostryfikacyjnych i bazowanie tylko i wyłącznie na posiadaniu dyplomu lekarskiego jest wystarczające, czy nie zagrozi to naszym pacjentom.
Z drugiej strony ci lekarze czasem się żalą, że faktycznie w Polsce trudno przejść ten proces nostryfikacji, choćby ze względu na wymagania znajomości nazw po polsku, a nie po łacinie, w takim uniwersalnym języku medycyny. I na przykład są zatrudniani jako pomoc medyczna, co jest wyraźnie poniżej ich kwalifikacji. Tak musi być, myśli pan?
To znaczy, wydaje mi się, że mógł być też jakiś proces przejściowy, powiedzmy nie jako pomoc medyczna, tylko praca pod czujnym okiem specjalisty polskiego, i który po pewnym okresie czasu, wiedząc jakie zdolności prezentuje właśnie ten lekarz, może wydać świadectwo, że jest to osoba według niego, która nadaje się do samodzielnej pracy jako lekarz.
Wspomniał pan, panie rektorze, o tym, że zarówno wynagrodzenia dla nauczycieli akademickich nie są satysfakcjonujące, jak i brakuje szpitali, więc ten system nie pomieści już dużo więcej studentów. Co byłoby potrzebne? Zastrzyk, taki wyraźny zastrzyk gotówki pomógłby? No bo rozumiem, że być może uda się kadrę pozyskać. Szpitali się tak łatwo nie wytworzy nowych.
To znaczy, wydaje mi się, że jednak musimy pomyśleć o inwestycjach i to jest jeden z elementów strategii rozwoju naszego uniwersytetu. Potrzebujemy nowe szpitale i też biorąc pod uwagę to, że Śląsk w ostatnich 15 latach nie skorzystał w ogóle z inwestycji budżetowych, my właśnie od momentu, kiedy rozpoczęliśmy działania w tej kadencji, wnioskujemy o to, żeby jednak takie szpitale powstały. Bo przed tym nie uciekniemy. Zbudowanie nowego szpitala jest znacznie tańsze niż renowacja starych budynków, a najstarsze szpitale, które uczelnia nadzoruje, są z początku nawet XX wieku. Także tutaj na pewno trzeba iść w tym kierunku, bo trzeba nowych szpitali. Z drugiej strony wiadomo, że od liczby studentów potem zależy liczba asystentów, bo to jest związane z subwencją. Natomiast to, co daje subwencja w tej chwili dla młodego asystenta, to jest pensja rzędu 3000 złotych. Jeżeli sobie porównamy to do średniej krajowej, to jest niewiele, niewiele ponad tą średnią krajową i nie jest to na pewno zachęcające, gdy powiedzmy pensje zarówno rezydenta, jak i lekarza specjalisty są praktycznie dwa razy większe.
Pan mówi o potrzebie budowy nowych szpitali. Jakiego rodzaju szpitali? Bo z jednej strony słyszymy głosy jednego z ważnych polityków, że szpitali w Polsce jest za dużo. Z drugiej strony wiemy, że są te projekty, żeby połączyć czy jakoś zadbać o szpitale powiatowe, dlatego że często dublują się w pobliżu siebie istniejące szpitale, jeśli chodzi o odpowiednie oddziały. Jakich szpitali byśmy potrzebowali więcej, a jakich mniej, jeśli można tak powiedzieć?
Z punktu widzenia uniwersytetu, bo tutaj mogę się wypowiedzieć, my potrzebujemy szpitali wielospecjalistycznych, takich, które by z jednej strony służyły pacjentom, a z drugiej strony dawały możliwość bardzo wszechstronnego kształcenia studentów. Wiemy także, że te szpitale spełniają funkcję leczenia chorób rzadkich, co też jest sprawą niebagatelną, bo takich ośrodków w województwie, takie ośrodki w województwie będą pojedyncze. Także głównie chodzi nam o to, żeby właśnie to były szpitale bardzo wszechstronne. Z drugiej strony też zdajemy sobie sprawę, że to wymaga kwestii planowania, bo my nie chcemy dublowania łóżek. Chcemy, żeby po prostu istniejące kliniki, które są na przykład posadzone w szpitalach czy marszałkowskich, czy powiatowych, żeby one po prostu trafiły do szpitala klinicznego i żeby w tym szpitalu była ta największa wszechstronność działania. Plus nie zapominajmy o tym, że jeden z celów szpitali uniwersyteckich jest także prowadzenie badań naukowych na co najmniej europejskim poziomie, żebyśmy także w tej innowacyjności w medycynie nie odstawali.
Pan wspomniał o Europie, no to tu przywołam też informacje takie medialne, które mówią, że nie jesteśmy wyjątkiem, że w Europie, w Unii Europejskiej generalnie brakuje lekarzy, choć my jesteśmy, zdaje się, tam w ogonie jednak. Pan rozmawia z rektorami czy z przedstawicielami medyków z innych krajów, to się potwierdza, to nie jesteśmy jedynym taką, no być może w najgorszej sytuacji, ale jednak jedyną wyspą w Europie, gdzie brakuje medyków, to tak już jest?
Jest, no te niedobory są, choć nie są one tak drastyczne jak w naszym kraju. Poza tym to, że są niedobory, to widzimy też po tym, że ubywa naszych lekarzy, naszych pielęgniarki, jako że wszelkie dyplomy, które wydajemy w Polsce, są dyplomami honorowanymi w Unii Europejskiej. Jednak widać, że ten rynek europejski trochę mniej niż dawniej, ale cały czas zasysa dużą liczbę naszych absolwentów.
A Śląski Uniwersytet Medyczny bada losy swoich absolwentów i wiecie mniej więcej ile osób, bo to głównie młodych dotyczy ten eksodus z Polski. Starsi lekarze tak szybko i tak chętnie nie wyjeżdżają. Możemy się zorientować, jak to wygląda, ewentualnie powstrzymać?
To znaczy, powiem tak, aż tak szczegółowo nie prowadzimy. Tutaj myślę, najlepsze dane będzie posiadała Śląska Izba Lekarska, która no też, żeby zdobyć zatrudnienie za granicą, wymagane jest zaświadczenie od izb lekarskich. Czy to, ja tak, tylko mówię, tu mogę się mylić, oceniam, że to może być około nawet 10%, ale tak jak mówię, prawdziwe dane tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Na pewno nie jest to tak nasilone, jak powiedzmy to było 20, 30 lat temu, ale no cały czas jednak ten odpływ jest widoczny. Poza tym też jest drugi problem, na przykład jeśli chodzi o pielęgniarki, to procent z nich, które odbiera po ukończeniu studiów prawo wykonywania zawodu, na pewno to nie jest 100%. Także są to studia dla uzyskania wyższego wykształcenia, ale nie zawsze prowadzą one do podjęcia pracy jako w zawodzie, jako pielęgniarka.
Rzeczywiście pielęgniarki na naszej antenie w rozmowach poranka to potwierdzały, że tak się dzieje. To na koniec, panie rektorze, jeszcze tylko zapytam o kierunki kształcenia. To znaczy akurat śląska medycyna, czy w ogóle województwo śląskie stawia na taką wysokospecjalistyczną medycynę i mamy duże sukcesy w przeszczepach, w transplantacjach serca na przykład. Powinniśmy, pan jak patrzy na swój uniwersytet czy inne, powinniśmy rozwijać szczególnie któreś kierunki takie wymarzone dla pana na przykład jako profesora, kierunki medycyny, które są niedocenione w tej chwili, czy idziemy dobrą drogą?
To znaczy my staramy się iść bardzo wszechstronnie, bo oczywiście na pewno musimy się patrzeć, w jakim kierunku idzie nasza cywilizacja, także coraz więcej będzie nacisków w kierunku chorób cywilizacyjnych, ale także w kierunku chorób wieku podeszłego. Ale z drugiej strony też te najczęstsze choroby, kardiologia, onkologia, neurologia, to są te takie nasze cele strategiczne, ale przy tym no także musi się rozwijać pediatria, musi się rozwijać chirurgia, także nam zależy, żeby to było wszechstronne, z jednej strony wszechstronne kształcenie zarówno przed- i podyplomowe, a do tego oczywiście tam, gdzie będziemy rozwijać naukę i bardziej innowacyjne metody leczenia, to też będziemy właśnie te działania wspierać.
Bardzo dziękuję. Profesor Tomasz Szczepański, rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, był naszym gościem. Dziękuję, panie rektorze.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka.
Radio eM 107,6 FM.